Chciałabym porozmawiać o MasterWay. Wiele osób słyszało właśnie o mentoringu, ale się dalej zastanawiają, co to tak naprawdę jest, co to daje fizjoterapeutom. Aktualnie mamy kilkadziesiąt osób, właścicieli gabinetów w MasterWay. Cały czas się rozwijamy, cały czas dokładamy nowe rzeczy, bo widzimy, co fizjoterapeuci potrzebują i sami też mamy nowe doświadczenia, bo świat się cały czas zmienia, więc też dostosowujemy program mentoringu do tych potrzeb. Chciałam właśnie z Marcinem tak luźno porozmawiać o sukcesach osób, które są na mentoringu, bo te osoby, które są w społeczności na mentoringu, to one się uczą też dzielić sukcesami i my je widzimy. Ale chciałabym właśnie o tych sukcesach małych i dużych porozmawiać.
Bardzo ciekawe oczywiście zagadnienie. Najpierw by trzeba było zdefiniować słowo sukces. Dla Was sukcesem e, może być zarobienie miliona złotych, a dla innych sukcesem może być e, zareagować inaczej na e, jedną gwiazdkę w opinii w Google. I to jest he, chyba większy sukces niż na milion złotych. Więc e, definicja sukcesu jest mega ważna, bo my skupiamy się na mentoringu przede wszystkim na małych rzeczach, bo to małe rzeczy tworzą duże rzeczy, a nie na odwrót. Nie duże rzeczy tworzą małe rzeczy. Więc każdy mała zmiana w gabinecie, każde podniesienie ceny z, w oparciu o poczucie własnej wartości jest sukcesem. E, każda reakcja na e, opinię Google'a, w których ktoś wystawia Ci jedną gwiazdkę, nie reagując złością, e, negatywnymi emocjami, tylko najpierw zastanowieniem się nad tym, przeczytaniem zero-jedynkowo tej opinii, bo ta opinia wbrew pozorom, że jest jedną gwiazdką, może się okazać, że ona jest mega konstruktywna i wynika na przykład z tego, że w gabinecie są jakieś procedury, które są po prostu błędne, które warto poprawić. I to jest również sukces. Więc Bartko, dla Ciebie sukcesem również może być wyprawa do Santiago i to może być określone sukcesem, a dla innych może być przejechanie pierwszego dwóch kilometrów na rowerze, też może być sukcesem, bo nigdy nie jeździli na przykład. I ta metafora cały czas odzwierciedla naszą społeczność i to, jak budujemy gabinety. Czyli od tych osób, które zaczynają, to jest pierwsze przełamanie, zało- założenie działalności, wynajęcie pierwszego lokalu, to jest sukces, założenie pierwszych narzędzi marketingowych, pokazanie się w pierwszym filmie, nagranie pierwszej lorki, stworzenie pierwszych materiałów. To są mega sukcesy, które finalnie każdy z tych elementów jest mega konieczny do tego, żeby stworzyć trochę większy gabinet, zatrudnić pierwszą osobę, zatrudnić kogoś do współpracy i w tym momencie zacząć się tak zwane skalowanie biznesu. Bo skalowanie nie zacznie się od dużego, tylko zacznie się od skalowania prostego procesu.
Czyli od prostego procesu na przykład sprzedaży. Czyli najpierw sam siebie muszę wyszkolić na podstawie, jeśli dostaję dziesięciu nowych pacjentów, którzy do mnie trafili z rynku, nie z polecenia, tylko już z jakiegoś wykonanego, wykonanej pracy marketingowej. No i teraz jak jeśli na dziesięciu pacjentów ośmiu wychodzi po pierwszej wizycie bez żadnej e, struktury kontynuacji terapii, no to ten proces trzeba najpierw u siebie poprawić, trzeba się go nauczyć, trzeba nauczyć się umiejętności miękkich, trzeba przejść, żeby na tych dziesięciu pacjentów ośmiu zostało na dalszy proces terapii. Jeśli tego się nauczysz, to ten proces polega skalowalności na innych fizjoterapeutach do współpracy, których zaprosisz. I to jest sukces.
I fajnie, fajnie właśnie, że to powiedziałeś o tych małych sukcesach, bo tak naprawdę każdy nasz krok, każda nasza nowa decyzja i zmiana jakiegoś schematu może być sukcesem, bo jest ten jeden duży sukces, czyli przychodzi nowy fizjoterapeuta, który chce założyć gabinet, przychodzi fizjoterapeuta, który ma już gabinet, ale chce zacząć zatrudniać ludzi, on ma inny cel i dojście do tego celu jest dużym sukcesem, ale po drodze są te małe sukcesy, tylko zawsze wyzwaniem jest to, że my się nie tych małych kroków nie zauważamy, a przez to, że my wdrożyliśmy system chwalenia się sukcesami najdrobniejszymi, to nagle ludzie patrzą w lustro i mówią, wow, gdzie udało mi się już dojść, ile ja rzeczy już e, zrobiłam albo zrobiłem. Że wcale e, zbudowanie tego gabinetu nie było takie trudne, bo to się na początku wydawało takim ciężarem, takim trudem, że ja sam tego nie ogarnę.
Zgadza się.
Ale czasami wystarczy przyjść na spotkanie z Marcinem czy z kimś innym e, od nas i Marcin popatrzy i mówi, no rozumiem, ale w czym jest problem? A później w sumie to w niczym. No i nagle <laughs> zaczynają działać i się okazuje, że wszystko y, nagle ruszyło.
Dokładnie tak, bo y, jeśli dzisiaj nie potrafisz się cieszyć, cieszyć, zauważać tych małych rzeczy, które przesuwasz w tym elemencie budowania, to jak chcesz za chwilę się zauważyć i cieszyć z większej rzeczy. Przykład. Czyli chciałbym w moim gabinecie zrobić obrót dziesięć tysięcy złotych. No i teraz zrobiłeś pierwszy tysiąc, nie zauważasz, cały czas stwierdzisz, cały czas stękasz, że mało. Dwa tysiące stękasz, że mało. Trzy tysiące już zapominasz w ogóle ile. Dochodzisz do dziesięciu tysięcy i przychodzisz, Marcin, biznes mi nie idzie. No i nasza e, wstępna e, strategia, którą mieliśmy przygotowaną na dziesięć tysięcy, mówię, a ile robisz obrotu? No dwanaście. Ale czekaj, wróćmy do twojej strategii. No miałeś zrobić dziesięć. Czyli gratuluję ci, spełniłeś właśnie swoje marzenie, doszłeś do pierwszego swojego celu, który jasno był określony wcześniej, ale nawet go nie zauważyłeś i już stękasz, że jest za mało.
No i to jest wypadowa tego, że jeśli nie cieszyłeś się z pierwszego tysiąca, nie zauważyłeś pracy, którą wykonałeś, no to przy dziesięciu tysiącach dokładnie zrobiłeś to samo. I frustracja nie wynika z tego, że masz dziesięć tysięcy, tylko wynika z twojego wewnętrznego stanu, którego wewnątrz siebie nie zauważasz i nie doceniasz tego, jak tworzysz swoją rzeczywistość i swój biznes, swoje, swój, swój, swój gabinet.
I to jest największa praca w MasterWay, czyli praca z własnym wnętrzem, bo możemy w pół roku zbudować świetnie działający gabinet, mieć sto tysięcy obrotów, ale nasz stan nie zauważyć i nasz stan wewnętrzny będzie taki sam, jak mieliśmy tysiąc złotych obrotów.
I tego nie zauważyć. Na punkcie wyjścia.
Tak.
Tak, więc nie kluczem jest rozwój gabinetu w formie materii od zera do stu tysięcy miesięcznie, tylko kluczem jest rozwój wewnętrzny stanu emocjonalnego i zauważenia i przepracowanie tych wzorców, które macie stare, i wtedy dopiero będziecie mogli zobaczyć, jak wspaniale możecie decydować i tworzyć własny gabinet, własną rzeczywistość i się tym cieszyć, tą ścieżką, każdym malutkim elementem. Więc kluczowe w MasterWay jest to, żeby zauważać, uczymy Was zauważać Wasze efekty, które są codziennie coraz lepsze. Codziennie, każdego dnia, z godziny na godzinę robicie postępy. A naszym skromnym elementem jest to, żeby Wam pokazywać te elementy, żebyście je zauważali. I tyle.
Bo same narzędzia i przepis, bo jest gotowy przepis, gotowe narzędzia do tego, jak umawiać pacjentów, jak pewne procesy zautomatyzować, to jest proste. Ale można wdrożyć najlepszy sprzęt, najlepsze rozwiązania techniczne, ale to, co właśnie mocno podkreślamy, te wnętrze blokuje wszystko.
Dokładnie tak. Trzymajcie się. Na razie.